W piątek 4 lutego jako pierwsi podaliśmy informację w sprawie odpadów składowanych w magazynach przy ulicy Towarowej w Lesznie, a akcję strażaków i policjantów transmitowaliśmy na żywo na naszym profilu na Facebooku. Jest komunikat prokuratury w tej sprawie. Trzy osoby zostały aresztowane. W komunikacie czytamy: Na wniosek prokuratury rejonowej w Środzie Wielkopolskiej sąd aresztował w dniu 4 lutego 2022 roku trzech mężczyzn podejrzanych o popełnienie przestępstw z artykułu 258 Kodeksu Karnego i artykułu 183 Kodeksu Karnego. Dwaj z nich to mieszkańcy powiatu śremskiego, trzeci elbląskiego w wieku 57, 52 i 32 lat. Modus operandi sprawców polegał na udziale w zorganizowanej grupie przestępczej mającej na celu transport i składowanie odpadów niebezpiecznych w sposób mogący zagrażać życiu bądź zdrowiu człowieka lub spowodować obniżenie jakości wody, powietrza lub powierzchni ziemi lub zanieczyszczenie w świecie roślinnym lub zwierzęcym. Podejrzani działali w Elblągu, Nowym Mieście nad Wartą, Lesznie, Bożynowie i innych nieustalonych dotąd miejscach na terenie kraju. Na trop tego przestępczego procederu wpadli funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji w Środzie Wielkopolskiej, którzy w dniu 2 lutego 2022 roku w Nowym Mieście nad Wartą ujawnili odpady niebezpieczne przewożone w niezabezpieczonych pojemnikach typu Mauser o pojemności 1000 litrów każdy. Z kolei w dniu 3 lutego 2022 roku podczas przeszukania miejsca zamieszkania jednego z podejrzanych policjanci odnaleźli substancje niebezpieczne, między innymi ciecze palne przechowywane w 128 beczkach metalowych o pojemności 200 litrów każda, 15 1000-litrowych pojemników typu Mauser, 120 zbiorników o pojemności 20 litrów każdy oraz 75 pojemnikach plastikowych o różnej pojemności. W wyniku dalszych czynności procesowych prowadzonych w pomieszczeniach magazynowych na terenie Leszna zabezpieczono zbiorniki, w których również składowane były szkodliwe odpady. Podejrzanym grozi kara pozbawienia wolności od roku do 5 lat.